Żołnierze Armii Czerwonej, nadszedł czas rozrachunku. Armia Czerwonego Sztandaru oraz Armia Drapieżnego Białego Orła stanęły naprzeciw siebie przed bojem na śmierć i życie. Przez trupa Białej Polski prowadzi droga ku ogólnoświatowej pożodze. Na naszych bagnetach przyniesiemy szczęście i pokój masom pracującym. Na zachód wybiła godzina natarcia. Na Wilno, Mińsk i Warszawę. Naprzód marsz!
Data piętnastego sierpnia to święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. To święto Wojska Polskiego, ale też i rocznica Bitwy Warszawskiej z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. W związku z czym wielu obrońców Krzyża z krakowskiego Przedmieścia, jak też leśni z Lasu Smoleńskiego, udali się do Ossowa. Korzystając z okazji, pozdrawiamy mieszkańców Ossowa, którzy bardzo serdecznie nas przyjęli.
Chciałbym serdecznie powitać wszystkich zaproszonych gości i wszystkich uczestników tej uroczystości i tej uroczystej mszy świętej. W pierwszym miejscu chciałbym powitać głównego celebransa dzisiejszej mszy świętej, arcybiskupa seniora Władysława Ziółka, metropolitę łódzkiego. Jego, jego postać i jego obecność przypomni nam związki, jakie istnieją między tymi wydarzeniami w Ossowie i w Radzyminie, a Łodzią, a mianowicie związki Poległego bohatera majora Ignacego Skorupki z Łodzią, jak również nie zapominamy, że w Łodzi rozpoczęła się droga powołania siostry Faustyny, świętej Faustyny, której miejsce pracy i pobytu znajduje się niedaleko stąd w Ostrówku, gdzie przebyła rok swego życia przed wstąpieniem w życie konsekrowane. A więc są to bardzo silne związki między dwoma największymi miastami Polski. Ksiądz arcybiskup ukaże również charakter ogólnonarodowy, ogólnokrajowy tych wydarzeń i tej rocznicy. Będziemy szczególnie uważnie słuchać odczytania na nowo wagi, przesłania dla teraźniejszości i przyszłości tego, co tu się stało w tej wielkiej Wiktorii Warszawskiej.
Stoi królowa po twojej prawicy. Tron Twój, Boże, trwa na wieki, berłem sprawiedliwym berło Twego królestwo. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą.
Mojego Pana przychodzi do mnie. Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana.
Miłości rozpasania chcę być czystym i niewinnym w myśli, mowie i uczynku. Dla ludzi żyć, by trafić do Boga. Uczyńmy tę Jego modlitwę naszą modlitwą. Amen.
Panie pomyśl.
Stój! Lewo, zwrot. Chodź.
I święcimy pomnik jednego z najwybitniejszych dowódców Wojska Polskiego naszych czasów. Generał Franciszek Gągor był znany nie tylko w Polsce, ale w szerokich kręgach wojskowych za granicą.
Synkowie moi, poszedłem w bój, jako wasz dziadek, a ojciec mój, jak ojca ojciec i ojca dziad, co z legionami przemierzył świat, szukając drogi przez krew i blizny do naszej wolnej ojczyzny. Synkowie moi, da nam to Bóg, że spadną wreszcie kajdany z nóg i nim wy męskie dojdziecie sił, jawą się stanie, co dziadek śnił. Szczęściem zakwitnie krwią wieków żyzny łan naszej wolnej ojczyzny. Synkowie moi, lecz gdyby Pan nie dał zejść zorzy z krwi naszych ran, to jeszcze w waszej piersi jest krew na nowy świętej wolności się. I wy pójdziecie pomni puścizny na bój dla naszej ojczyzny.
Miał w ręku, co trzymał w ręku ksiądz Skorupko? Trzymał krzyż, trzymał krzyż. I ten krzyż był przewodnikiem, przewodnikiem do wolności dla Rzeczypospolitej i dla narodu. Okazało się, że młodzież polska pozostawiała swoje plany, pozostawiała rodziny, swoje marzenia i szli walczyć, walczyć o naszą wolność. Ta wolność, którą teraz doświadczamy, była budowana, była budowana systematycznie poprzez ofiarę życia i krwi roku tysiąc dziewięćset dwudziestego.
I ta legenda, ta, ten mit i ta, te fakty historyczne spowodowały, przyczyniły się, że krzyż na krakowskim Przedmieściu pozostał i nie było tam siły na to, żeby go usunąć. Usuwano krzyż sposobami i intrygą.